Dla leśnych wędrowców.
Prawda Antyradia.
Magdalena Mleczko, zapraszam. Poważna awaria wodociągu w Świdniku koło Lublina. Sanepid potwierdza, że w całym mieście i okolicach woda z kranu nie nadaje się do spożycia. Jest mętna, dlatego lepiej jej nie pić nawet po przygotowaniu. Nie wiadomo, czy wypicie wody stwarza zagrożenie. Odpowiedź dadzą wyniki próbek. Na razie po Świdniku krążą beczkowozy.
Prawda Antyradia.
W tygodniu do północy, a w weekendy do godziny pierwszej. Kraków ogranicza godziny otwarcia dla ogródków gastronomicznych w centrum miasta. Po wyznaczonych godzinach właściciele lokali będą mieli obowiązek zapraszania gości do środka.
Nowe wytyczne to odpowiedź na apele mieszkańców Starego Miasta. Bogusław Kośmider, wiceprezydent Krakowa.
Chcemy w Krakowie kompromisu ogródkowego.
Choć mieszkańcy niekoniecznie nazywają to kompromisem. Edyta Kruk. Gdyby to była 23 czy 22, rozumiem, że to byłby ukłon w stronę mieszkańców. Zaskoczenia nie kryją też sami restauratorzy.
W momencie, kiedy gastronomia od marca jest w bardzo głębokim kryzysie, nie jest to najlepsza informacja dla nas.
Urzędnicy odpowiadają, że na razie wprowadzają ograniczenia na próbę. Tomasz Popiołek, magistrat.
Chcemy pilotażowo sprawdzić, jak ta sytuacja będzie w mieście wyglądała.
Po 2 miesiącach pilotażu zdecydują, co dalej.
Karolina Putlak, dziękuję.
Prawda Antyradia.
Łażenie po lesie, no niby prosta sprawa, otóż nie do końca. Wiedzę dotyczącą spacerowania po lasach zaczerpnąć można z poradnika przygotowanego przez fachowców z Torunia. Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Toruniu, Konrata Galczewska.
Spodziewamy się Państwa spotkać w lasach, dlatego leśnicy przygotowali niezbędnik leśnego wędrowca, z którego dowiecie się, co zrobić.